W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, nasza kochana Mamo, dziękujemy Ci za czas tych rekolekcji i chcemy odkrywać to, jak Ty jesteś przy nas, przy każdym z nas, każdego dnia. Chcemy rozważać tajemnice różańcowe i przytulać się do Twojego serca, przytulać się do różańca. Maryjo, ucz nas się modlić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Kochani, ruszamy dalej w naszym poznawaniu miejsc maryjnych. Dzisiaj zadanie dla Was, może trudniejsze dla niektórych. Odczytajcie z diagramu, tutaj mamy taki diagram, zaszyfrowane hasło zgodnie z poniższą instrukcją. Jeżeli ktoś grał kiedyś w statki, to trochę będzie miał łatwiej. Jak nie, no to musi troszkę poszukać. Na początku mamy G1. Tutaj mamy literki, tutaj mamy cyferki i szukamy G1 i to jest tu. Czyli pierwsza litera to będzie G. Spróbujcie odnaleźć pozostałe litery. Zastopujcie sobie na ten czas, a my z ciociami zaraz spróbujemy rozszyfrować to też sami.
To ja się biorę do roboty, moi drodzy. G1. Aha, G. U mnie wyszło, że G, u was też. D7 to jest I. G5, co mówicie? Że E, a, świetnie. C6, naprawdę jak statki to jest T. A 4 R B Gietr.
Gietr? Na pewno dobrze przepisujesz?
Gietr.
Gietr.
Gietr, wujku. To gdzieś musi być może coś na wschodzie, może w Rosji. Tu mamy Z. To już jest Z, to już jest dwuznak, wujku. To dzieci nawet wiedzą w drugiej klasie. G3 będziemy czytać. E7. Co mówicie? Co jest E7? W, dobrze.
Teraz mamy A8, jest A. G6 to jest taka trudna literka polska Ł, głoska Ł i H2. No nie, co to jest?
Zobaczmy, czy wszyscy mamy tak samo.
Ciociu, co to jest?
Gietrzwałd. To jest Gietrzwałd, moi kochani.
To jest Gietrzwałd. Zobaczmy, gdzie ten Gietrzwałd leży.
I już wujek musi pokazać cioci.
Gdzieś niedaleko Olsztyna.
I
Ostróda, Olsztyn i pomiędzy jest Gietrzwałd.
już mamy, kochani, sanktuarium w Gietrzwałdzie.
I co wiemy o tym sanktuarium?
Dawno temu, moi kochani, kiedy od 100 lat nie było na mapie Polski, Maryja przychodzi do Polaków, wybrała sobie dwie dziewczynki, wybrała Basię i Justynkę i przychodzi i prosi je, aby codziennie odmawiały różaniec. Matka Boża wybrała to miejsce, aby też Polakom w takich trudnych czasach dodać otuchy, żeby powiedzieć, że jest z nami i też, żeby nas prosić o różaniec. Też Matka Boża pobłogosławiła to źródełko, prosiła nas, żebyśmy też pili tą wodę. I do dzisiaj, słuchajcie, jest tam cudowny obraz, Polacy tam pielgrzymują. Na miejscu objawień jest postawiona figura, która też została wykonana według wskazówek dziewczynek, które Matkę Bożą widziały.
Niesamowite, Matka Boża przychodzi nasza mama i się o nas troszczy.
Tak.
Chce nam naprawdę pomóc.
I kiedy przychodzi też, kiedy jest nam trudno, kiedy jest nam ciężko. Chce nam pokazać, że jest z nami.
I prosi nas o odmawianie różańca. No to słuchajcie dalej, odmawiajmy, odmawiajmy, wyciągajcie różańce.
To zrobimy jakiś trudny różaniec dzisiaj.
Zróbmy różaniec koniecznie jakiś piękny.
To słuchajcie, dzisiaj robimy naprawdę trudny różaniec dla dziewczynek, które uwielbiają koraliki i sznurki. Ja przygotowałam dla Was, zobaczcie, taki sznurek. To jest taki sznurek do gorsetów. I na ten sznurek, słuchajcie, trzeba dopasować koraliki, które na niego wejdą. Ja już przygotowałam, zobaczcie, 10 koralików, żeby było 10 paciorków. Poproszę tutaj ciocię o pomoc i wujka mogę poprosić tutaj.
Ja nie umiem takich rzeczy, matko kochana.
Tu trzymać?
Tak, i naciągamy ten sznurek. Słuchajcie, w domu musicie sobie przymocować albo do krzesła, żeby ten sznurek był naciągnięty. Teraz ciocia Wam pokaże. Wybrałam Różne kolory sznurków, żeby Wam pokazać, żebyście lepiej widzieli, jak pleść ten różaniec. Jak jest gotowy, będzie wyglądał tak. I zaczynamy, słuchajcie. Te sznurki będą tańczyć. Kładziemy pod sznurek fioletowy i raz będzie tańczył sznurek, raz sznurek po jednej stronie będzie tańczył, raz sznurek po drugiej stronie.
Pokaż tutaj. Aha.
I taniec zaczyna od tego, że sznureczek kładziemy na ten fioletowy, a ten po drugiej stronie kładziemy tutaj i przechodzi przez tą dziureczkę. Taki węzełek i mocno zaciskamy. Teraz tańczyć zaczyna drugi sznurek, znów do góry, tak.
Znaczy idzie nad, zawsze idzie nad. Mhm.
Ten kładziemy tu, też możecie sobie zatrzymać
Pokaż.
i przechodzi przez to.
Aha.
I tak przez cały czas będziemy pleść. Raz jedna strona, raz druga strona, no ale potrzebujemy paciorki, tak? Więc sobie dokładamy pierwszy paciorek.
Aha, pomiędzy ten taniec.
Tak. Pomiędzy taniec znowu.
Paciorek pomiędzy tańcami.
Mhm.
Mhm, znowu nad.
Sznurek w tą.
Aha, to chyba załapałam.
Tak. I przechodzi przez to.
I w środek idzie, ok.
I tutaj macie takie wiązanie na... I już jest pierwszy. I znowu pleciemy ten sznurek.
Ale przytulony. A nie potrzebujemy tutaj koralika, nie?
Nie, bo robimy takie, tak, taki
Podwójny splot, tak?
A.
podwójny splot. I tutaj wchodzi. I kolejną zdrowaśkę.
I przytulony.
Znowu do góry.
Nad.
Tutaj. Przechodzi. I jeszcze raz, myślę, że to już ostatni raz pokażemy, bo dzieci mogą sobie zatrzymać kamerę i wszystko zobaczyć.
Ja kiedyś próbowałem i słuchajcie, mi w ogóle nie wyszło,
Ale reklama.
Bo ciocia...
także generalnie po prostu ja muszę chyba sobie często zatrzymywać, to wtedy mam szansę się nauczyć, tak?
I słuchajcie, jak mamy już 10 zdrowasiek wplecionych, może na tym pokażę, to odcinamy te sznureczki. I słuchajcie, te sznurki gorsetowe są takie fajne, że po odcięciu trzeba poprosić dorosłą osobę o pomoc i przy pomocy zapalniczki one się tak fajnie topią i one się już nie będą tutaj rozplątywać. Więc tak je odcinamy i zobaczcie, jak skończymy już pleść tutaj, to odcinamy, przypalamy, łączymy sobie te dwa sznureczki i tym samym splotem, ale już bez paciorków, robimy takie zakończenie, żeby ten różaniec był, zobaczcie, regulowany, żebyśmy mogli swobodnie sobie założyć na rękę.
To taki na rękę
Ciociu?
I zaciągnąć.
jest.
Tak, i zaciągnąć i wtedy, zobaczcie, możemy się modlić.
A.
Mamy różaniec, możemy się już modlić na tym różańcu.
I mamy dziesiątkę, mamy 10 zdrowaś Maryjo i Ojcze Nasz możemy sobie po prostu, żeby nim zacząć.
Tak, mamy. Tak. No możemy też pamiętać, że tutaj ta regulacja, tak, to może być naszym takim przypomnieniem o tym, że na początku zawsze odmawiamy Ojcze Nasz.
Ojcze Nasz. Tak, ten początek. A w ogóle na początku różańca, kiedy chcemy odmówić cały różaniec, odmawiamy najważniejsza rzecz.
Wierzę w Boga. Najważniejsza rzecz, bo wierzę w Boga, pamiętajcie, to jest wyznanie naszej wiary. To jest moment, w którym my przypominamy sobie dokładnie, na czym polega nasza wiara, w co my naprawdę wierzymy. I można powiedzieć, no może wiemy, tak? Ale ja przynajmniej tak na to patrzę, że jak ja sobie codziennie przypominam, w co ja wierzę, to jest szansa, że będę mniej o tym zapominał. Bo wiecie dobrze, że zapominamy o wielu rzeczach, nie? O modlitwie zapominamy, o obowiązkach.
O zadaniu domowym właśnie, tak.
No niestety. Dlatego ta modlitwa to też jest takie zaproszenie do tego, żebyśmy po prostu sobie przypominali, żebyśmy pamiętali. Może warto w tym przypominaniu też pamiętać o tym, że Maryja na nas czeka w tych różnych miejscach, na przykład w Gietrzwałdzie, który też trudno wymówić swoją drogą, dobre ćwiczenie.
Bardzo. Napisać.
I słuchajcie, może ktoś chce wsiąść na rower i pojechać do Gietrzwałdu. Ja bym musiał jechać 16 godzin, ale no, bez przerwy, oczywiście.
Bez przerwy. Na rowerze.
Chyba nie jest to podróż na jeden dzień dla mnie. Może dla kogoś tak, może ktoś by musiał sobie cały tydzień zarezerwować, ale jest to też pewien sposób na to, żeby tam się znaleźć.
Tak, ja bym chciała, bardzo. Bardzo bym chciała.
No to trzeba odkurzać rower. Dobrze, słuchajcie, zapraszamy Was do Różańca i oczywiście na następne nasze części rekolekcyjne.
Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.
Trzecia tajemnica radosna, narodziny Pana Jezusa. Była wtedy ciemna i zimna noc, kiedy urodził się Pan Jezus. Było bardzo trudno Maryi i świętemu Józefowi, bo Pan Jezus urodził się w stajence. Nie było dla nich miejsca nigdzie. Ale święty Józef z Matką Bożą wiedzieli jedno, że Pan Jezus jest najważniejszy. A po Jego urodzeniu aniołowie śpiewali w niebie, objawili się wtedy pastuszkom, którzy przyprowadzili zwierzęta. I razem z tymi zwierzętami oddali pokłon Panu Jezusowi, a zwierzątka chuchały, żeby Panu Jezusowi było ciepło. I tam było tyle radości i tyle światła.
Właśnie, Pan Jezus jest jak małe dzieciątko, którym trzeba się zaopiekować. Pomyślmy dzisiaj, jak ja mógłbym się zaopiekować Panem Jezusem. Może warto pomyśleć o tym, żeby znaleźć dla Niego czas na modlitwie, żeby w modlitwie być blisko Pana Jezusa, żeby nie zapominać o porannej i wieczornej modlitwie. Połóżmy teraz rękę na swoim sercu i powiedzmy: Panie Jezu, chcę zawsze pamiętać o porannej i wieczornej modlitwie. Pomódlmy się teraz dziesiątką różańca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O
mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pan z wami. Przez niepokalane serce Maryi niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.